Konferencja prasowa po meczu GKS Wikielec Ramita tam gościmy dziś trenera Adama Wyszyńskiego, a także zamiana Jarzębowskiego z Wikielca. I jako pierwszego bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania pana Adama Wyszyckiego. Witam państwa bardzo serdecznie. No przede wszystkim chciałbym pogratulować trenerowi okazałego zwycięstwa nad nami. Mieliśmy dosyć taką fajną pasę, a niestety w dniu dzisiejszym ona się zakończyła. Ja niemniej chciałbym podziękować też chłopakom za, za walkę, za podjęcie na pewno walki. No, Mikielic na pewno pokazał jakość, przede wszystkim piłkarską. Oczywiście gdzieś wydaje się, że. Zwycięstwo jest może troszeczkę za bardzo okazałe w stosunku do tego, co się działo na boisku. Mieliśmy fajny wynik do pewnego momentu, natomiast no, po strzeleniu bramki, szczególnie wyrównującej, no, Kieles poszedł za, za ciosem i, i, i gdzieś tam, że tak powiem, w bardzo krótkim czasie, no, czasie no, przychylił szale zwycięstwo na swoją korzyść. Mówię gratulacje. Wiedzieliśmy, że, że zespół w Kielce jest bardzo mocny, co zresztą no, potwierdziło dzisiejsze spotkanie. Mieliśmy oczywiście plan na ten mecz. Do pewnego momentu realizowaliśmy go, natomiast no, nie, ta, ta myślę, że jakość indywidualna przede wszystkim zawodników, ale też całego zespołu zadecydowała o tym, żeby jednak na IKS, Wikielec. Wygrał ten mecz. Myślę, że, że nie jest to jego przypadkowy lider i myślę, że już jak jedyny kandydat do, do awansu do trzeciej ligi. I mówię: no, tylko, tylko chciałbym tutaj no, pogratulować, bo naprawdę jest, jest to dobry zespół. Myślę, że dobrze prowadzony przez trenera i oczywiście przy ewentualnym, po, po ewentualnym awansie, oczywiście. Chciałbym, żeby, żeby oczywiście życzę tego, żeby kiedyś tam dłużej za gości w trzeciej lidze. Dziękuję. Przede wszystkim chciałbym podziękować tym gości za, za, za pozytywne słowo, za, za pozytywny też y, mecz, taki w, w ferworze w walki, y, oczywiście w, w dużych starań zespołu gości, bo myślę, że tej ambicji, tego zaangażowania, ale w pierwszym meczu rozmawialiśmy, że jakieś tam. Y, trochę nie wiem, przestraszyli się, czyli że Daj to dzisiaj pokazali duży charakter. Ja też w tygodniu mówiłem swoim zawodnikom, że drużyna Gołdapi jest na fali, ma swój rytm, ma, swój, ma swoją pewną tożsamość dostosowaną do zawodników, których posiada i, i to było gdzieś, gdzieś tam widać. Natomiast się cieszę, że no, przeważaliśmy, myślę, że zdecydowanie nawet w pierwszej połowie gdzieś tam mieliśmy... Trzy sytuacje, które powinniśmy zamienić na, na bramki. E, tak się nie stało. E, później, później przeciwnik miał jedną, bardzo dobrą sytuację w pierwszej połowie i w drugiej tak naprawdę też miał jedną, jedną sytuację, którą wykorzystał oczywiście. Na tym polega piłka, żeby w ważnej sytuacji marsz trzeba je wykorzystać i no i, i, i mogło być tak naprawdę różnie po tej bramce. Natomiast tutaj właśnie w tym momencie pokazaliśmy Okazaliśmy największą klasę. Nie yy, pamiętam, żebyśmy w tak późnym okresie czasu gdzieś tam dostali bramkę i później musieli nawet teatr tutaj do własnych, bo jest to pewnie jakiś ale teraz to nie potrafię nawet przypomnieć. I, i, I tutaj dbałem to, że gdzieś yy, przyspieszyliśmy, uwierzyliśmy, napędzaliśmy kolejne na tak, i stworzyliśmy sytuację, że nie... nie, nie nie zwątpiliśmy na nim przez chwilę i pokazaliśmy dużo, dużo taką, e, duże przekonanie do tego, co robimy i co w tym meczu chcemy osiągnąć, co nas interesuje. Oczywiście interesowało zwycięstwo i strzelanie kolejnych damek, tak się stało. Gratulacje też dla za, zawodników pozostających z ławki, bo, bo utrzymali e, wartość, nawet nią momentami podnieśli. E, I gratulacje również za to, że. E, że przez, przez zmienili, zmieniając ustawienie e, nie zwanikowaliśmy, tylko dostosowaliśmy się do nowego ustawienia, które dzisiaj m, bardzo dobrze chłopaki zrealizowali i, i, i może trochę dzięki temu, ale na pewno przede wszystkim dzięki, dzięki wierze w to, co na boisku do nich należy, co było zrobić, e, przeważyli ten mecz na naszą korzyść i, i utrzymaliśmy tu pasy zwycięstwa na swoim terenie. Dziękuję. Dziękuję. Czy są jakieś pytania? と言わそうや。